Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać różne serwery Minecraft. Teraz już mamy pierwszy. Jakieś takie małe serwery, na przykład gdzie są takie po pięć osób, tutaj są trzy osoby. Nie, pięć, o, pięć ze mną. I to jest pierwszy serwer. Mam uszykowanych serwerów jedenaście. Jeśli się zastanawiali, co z moim skinem się stało, no to niestety, ale no wyparował, no usunęło mi się, mam innego skina na Federze. Jakbyście chcieli mieć bardzo, żeby był mój stary skin, chociaż wątpię w to, no to mogę ten stary zawsze na po prostu oryginalnym Minecrafcie, ale na Federze nie mam tego skina, więc mamy tutaj Survival plus działki, One Block i Box P V P. Wyszedł One Block, ale tak, najwięcej jest osób na One Blocku, więc no zobaczę One Block. Albo dobra, nie, zobaczę najpierw, aha, jeden dwadzieścia jeden plus, ale mam, ale chyba, że, a nie, o, dzisiaj jest start w ogóle Survivala. Ej, to nie wiem, no wątpię, żebym wszedł jeszcze raz, ale może, może wejdę. Tak się złożyło, ale mamy one blocka. Wezmę sobie kit gracz, jedzenie, kit start. A, no to niezły kit start. Daily. Co mamy daily? Mamy ender perłę na daily. My ją schowamy. Tutaj na serwerze. Najlepszy serwer one block w Polsce. Rozpocznij przygodę, tworząc swoją wyspę. Jeśli potrzebujesz przewodnika po podstawowych komendach, użyj pomoc. Zdobądź unikalne korzyści. Tutaj się zabijają też. dwa tysiące czternaście. No to ma dziesięć lat. Nie. jedenaście możliwe. Dobra, nagrody. Tutaj jest za Discord, za kod. Kody możesz... Aha. Lista Minecraft, lista Minecraft dwa. Na szczęście tutaj jest A F K, to jest jakiś V I P. Mamy kasę, mamy poziomy. Mamy mnożniki jakieś. Ej, czy można się zabić? Nie. Są kluczyki epickie, let's go! Są kluczyki rzadkie, są kluczyki, tak? Są... Jak nie ma kluczy, no to, to, to jest smutek.
Smutno mi, Panie Boże.
O, są topki nawet. Uuu, uuu, kurde. No dwa dni, a ten ser serwer ma pięć dni. No to nieźle. Madimus jeden trzy trzy siedem, no to nieźle, nie? Tyle, <laughs> tyle skrzynek. Wszyscy mają po jednym poziomie. Quest tutaj też są. Zjedzonych koksów. O, bym mógł być w tej topce. Refów też, dobra. I to może mi się uda jakąś topkę, nie wiem, jest sklep? Jest. Normalny sklep. Yy, nasiona moby, materiały, przedmioty. Ha, dwie godziny muszę grać. To wam pewnie wszystkiego nie pokażę niestety, ale tutaj są questy normalne, zjedzone koksy.
Stawione bloki. Okej. Wykopane bloki. Tutaj są jak grać. Zestawy. No to są kity i jest sklep za spędzony czas. Jedna minuta, trzy monety. Nie. Jedna moneta za jedną minutę. Rynek. Na rynku nic nie ma. Pusto. Pusto jak makiem zasiał. No dobra, no to może is. Land. Okej. Działa, dobra. Damy na one block. No i co? No i pokopiemy trochę. Równiny. Nie wiem, zobacz, no to wygląda jak taki typowy serwer one block, no bo jak do anarchii, no to, to anarchia to jest o wiele bardziej rozbudowana. To jest taki typowy one block. Czy jakoś to tak, nie wiem, czy to wygląda, jakby było leniwe? No nie. To wygląda ładnie, to jest spoko. Spoko wygląda. Sam spawn też wygląda git. O Jezus, po co ja to tam, nie wiem. Dobra, powiększę sobie swoją platformę może. I może ten crafting jednak wezmę? No chodź. No nie, uciekł mi. Dobra. Jezus, zrobiłem dwa craftingi. O!
One eternity later.
Nie, mi się wydaje, że trochę za dużo spędzam na razie na tym serwerze. Albo nie, dobra. Mam sobie potrzebne rzeczy i idę. W sumie ten spawn to widzę, że jest z nowych bloków stworzony. A mamy tą enderperłę. To pewnie prowadzi do wyspy, ten portal. Mogę być w topce. Dobra, inne cele. Albo mam być w topce, albo mam mieć motykę, albo muszę mieć przegrane pół godziny. Tak, moim zdaniem to jest dobre. A to, że jest nowy serwer, to nie moja wina. <laughs> Gdzie oni mnie uwięzili? No, no pomocy, no. Jestem uwięziony. Dobra, biegnę tam i robię parkour, tak? Jestem gówniany z parkouru. No właśnie, to pokazuję. Dobra, ej, a będzie mi cały czas liczyć? Dobra, nie, nie będzie. Ale tak by musiał być chociaż, nie wiem, tam poniżej minuty przejść. Nie wiem, czy mi się to uda, wątpię. Poniżej minuty jestem to pięć. Nie, ale ze mnie Casti jest. Ej, a można to jakoś oszukać? Nie, nie można, dobra. Jest dobrze zrobione, jest dobrze zrobione. Jak chcecie, to możecie mnie pobić. Pimacie hub cztery u kropka p l. Proszę bardzo. Łatwiejszego challenge'u chyba się nie da zrobić niż pobicie mnie. Więc jak chcecie mieć jakąś challenge na jakieś trzydzieści sekund, nie no pewnie, a żeby tylko mnie pobić, no to na jakieś pięć minut, nie no dobra, na dwie minutki, no to proszę, macie parkour tutaj. Jestem taki tragiczny. Ile ma pierwszy? szesnaście sekund, nie? To niezły grajek. No nie, no nie, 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 nie. Jestem taki tragiczny aż, ale aż taki tragiczny. Chciałem się zmieścić poniżej minuty, tak? Spoko, a takie coś to będzie wykryto próba oszustwa. Ej, a Próbuję wejść szesnaście sekund, tam wręcz dobiegnę. Nie no, nie da się. Nie da się tego szukać, jest dobrze zrobione. Mają na TikTok. Dobra, nie no, jest- ja zaraz zrobię to pół godziny, no to niech po prostu przejdę ten parkour, a nie tak cały czas.
One eternity later.
A ja zobaczę to w ogóle media. Mhm, a jak to zrobić? I tu pięć like pod reklamą serwera mini... Sorry, to mnie zmiotło. pięć like pod reklamą serwera. Okej. Okej. Ja, jak to się liczy, dobra.
Pora na reklamę z wydarzenia Patryk dwadzieścia cztery w K D.
Uwaga, wejdź na super serwer hub cztery u kropka p l, najlepszy one block, niedługo wystartuje su-, nie no, dobra.
Po reklamie.
Minimalnie czterdzieści pięć minut transmisji, bądź pięć, to jest Twitch, bądź pięć serc pod TikTokiem z serwera oraz pięćdziesiąt wyświetleń. Nie wiem, czy taki był w ogóle mój najgorszy wynik pod jakimkolwiek moim TikTokiem. Wymagania są bardzo małe. No ale co, no ten serwer ma pięć dni. Nie dziwię się. Po prostu nawet takie coś wypromowanie no im trochę daje, tak? Więc jak wy jesteście serio jakimiś małymi TikTokerami czy tam YouTuberami, tak jak ja, to możecie serio sobie zobaczyć media, czy tam inne jakieś, czy parkour spoko zrobiony, nie ma jakichś tam drabinek czy coś, ale ja jestem tragiczny i tak. No to tak, co sądzę o tym serwerze? To tak, jest spoko. Dobra, następny. Ścianowy, nie sześcian, sześcianowo city kropka sześć m c kropka p l. Nie wiem, czy to dobrze wpisałem. Tak. Czekaj, czekajcie chwilę. Zero osób. Ścianowo City Creative. Aha, Creative. pięćset na pięć Creative'ów. Ja mam wspomnienia z jednym serwerem, Craftedem. Ale dobra, register. Możecie się wkraść na moje konto. Dobra, macie jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Możecie wejść na moje konto. Proszę. No to tak, oczywiście S, S, żeby nie było. Proszę. No i dobra, możemy już wyjść. Nie, tak serio to po prostu przetestuję ten serwer, tak? Nie będę taki. Masz do odebrania nagrodę w postaci bonusu
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone sześć S.
szetony. Czemu szetony? Moja pozycja sto piętnaście? What? Tutaj tyle ludzi gra. Yy, za pięć minut? No dobra, no to tutaj nie będziemy. Dobra, na szczęście nie da się rozwalać spawna. To dobrze. Spawn wygląda dość spoko. Wiki, szefun. Szefun. O mój Boże. Czemu? Co to jest? Nie, co tu się dzieje? Co się dzieje? Pomocy, nie! Czemu?
Zostaw mnie. Nie, no czemu? Czemu? Ja serio, ja, ja, ja nie ten, nie... Czyli co to jest? Event Halloween. Jezus, tego nie... us- dwa tysiące dziewiętnasty? To dlatego jest tyle tam osób. To jest... sześć lat ma ten... Serio? Ej, ale tak serio, serio? Ten serwer ma sześć lat? Wow! Nie, znaczy nie wiem, czy na pewno, ale tak to wow. City Pass. Dobra, Warp City Pass, tutaj jest jakieś... Jest YouTuber! I ty! To może media? Nie, ale ciekawe, jak się zdobywa YouTubera. Szetony. Dobra, ale m- działka? Jest działka T P. Działka. Jest, jestem na mojej działce. Jestem obok... Obok jakiegoś Skibidi lata. Ale jest jakiś van. Ej, jakby się przydało van, nie? To by było takie zarąbiste. Czemu takie gówno mi się... Ja nie wiem nawet, jak to zrobić teraz, nie? Aha, City Pass. Suńcie mi to, nie, nie mogę. Ja P D. Dobra, dobra, to mam pomysł. Gówno mi znikło! Jezus, usuńcie mi to Rainbow gówno! Ja nie chcę tego. Dobra, zrobimy coś tak najbardziej dziwnego, co... Czekajcie chwilę, potrzebuję jednej inspiracji. Najpierw stop, później to. To będzie najbardziej randomowa działka. No, czego się nie robi dla kontentu. Dobra, bo jakby mamy już diamentową tą motykę, dlatego sobie ten serwer jakoś tak... Co, to jest serwer creative, nie wiem, jakoś tak creative to jest takie community, że na przykład konkurs skinów, nie wiem, czy takie rzeczy tutaj się robi, ale o Jezus, ale to rainbowowe gówno. Dlaczego to buduję? Bo to mam że rainbowowe gówno i po prostu stwierdziłem, dobra, jak ja to mam, no to muszę to zbudować. No bo nie wiem, co bym miał tu zbudować. Myślę, że takie coś to jest najbardziej randomowa rzecz. To akurat jest upierdliwe, ale dobra. Coś, co uwielbia Dream i Daquavis, tak? Dobra. Zniżę się do ich... Po... Dobra, coś, co uwielbiają Dream i Daquavis. Zbuduję to. Co uwielbia Dream i Daquavis? Oni to wręcz uwielbiają. No. Więc tak, no to spędziłem ile? Nie wiem, ale sobie tutaj kliknę w tą nagrodę. dziesięć minut jest. Nie, minuta została. Więc o, widzicie, takie tutaj przepiękne. No, więc takie coś tutaj jest. Albo wiem, stop, stop, dawaj mi to tutaj. Okej. I lawa. Nie, no nie, no nie! Na co ja mam uprawnienia, no. Dobra, mam pomysł, jak to można. Mogę chociaż T N T wybuchać? Mogę chociaż Wind Charge? Mogę chociaż moby? Też mobów nie mogę. Nie wiem, to oceniam tak mało. Nie, mm, słabe, no bo muszę się nad pobawić. Ja rozumiem, to jest dla takich osób, co wiecie, więcej będą grać, no ale że będą po prostu budować, są po prostu normalni, ale dla mnie to średnio. Ostatnią nagrodę i nie wiem, chyba już nie wejdę. Przykro mi, no ale no to mi się nie podoba po prostu taki serwer, no wiem, to To, że za mną lata, to sam ja zrobiłem. Dzięki mnie to się stało, ale no, że nie ma lawy, nie ma T N T, pistonów nie ma. No nie. Dobra, następna. P L. Najpierw czytamy i sprawdzamy, ile jest graczy. Jest szesnaście graczy, uuu. Weź na... Edycja wystartowała, wbijaj. szesnaście graczy, no to, to nieźle, nieźle. Jest osiemnaście graczy. A, to jest free build? Free build tylko jest. No, nie wiem, ja free buildów jakoś tak, tak, no, no nie, nie, nie wiem. Zestawy, o. O, o, jest typo, siema, siema, Krzysiek, ku. Siemka, Krzysiek. Krzysieku, siema. Dasz coś, dasz coś, Krzysieku, dasz coś, masz coś? O, są tutaj działki. Krzysieku, masz coś? Nie masz. Działki tam są jakieś, o. Nie można niszczyć, to dobrze. Powinna być podstawa. Mamy kluczyki epickie, let's go! Ej, błagam, ale to bła... O, tutaj są kity. Ale błagam, żeby to było nawet, nie wiem, jakaś... Jest jabłko. W miarę spoko. Ale sprzedają tutaj, sprzedają tutaj karotki za dwa koła, ja mam zero, zero dola, dola. Nie no, zero złote, fajnie. Cena zakupu! Trzy tysiące! Za co? Co to jest? Eee... Nie, dobra. <laughs> Myślałam, że to jest Mary, czy coś w tym stylu. Kościół. Get out, nie? Get out, get out, get out. Skrzynki. Skrzynki epickie. Nie no, bro, what? A nie, dobra, wylosowało mi. Logi! Nie no, je, nie ma tutaj, nie ma, ale są diaksy, są diaksy, są diaksy. Błagam, chcę diaksy. Nie mam motyki, ale są diaksy. Błagam diaksy, ja dam wszystko za diaksy, błagam, ja chcę diaksy. Emeraldy, no tak blisko, no tak blisko, tak blisko. No błagam, diamenty, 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 ja chcę diamenty. Nie, nie, no po co mi to? Inwestycje, o Jezus. Nie wiem, jest kościół czy coś? Było przy strefie A F K. O, salon gier jest. Czy to jest kasynko? Idę, przez, idę cały hajs z emeraldów przewalić. Let's go. Dobra, mordo, sprzedam ci to za dwa i pół koła. Let's go. Dobra, no to nie wiem, to co? No to idę do kasynka. Stać, nawet nie stać mi na jednego diamenta. No dobra, no to najlepsze oczywiście z kasynką. Żul! Stwórz grę, zakład o stówę, dawaj. Nie mam, nie mam stówy. Co ty gadasz? Salon gier. Ale tutaj, no żetony się gra, czy tak? Dobra, stwórz grę. Jak? Nie mam tyle pieniądzy, pieniędzy, co ty gadasz? O, dobra, nie. Ja nie wiem, jak chcę coś zagrać, jakby, dobra. Nie wiem, nie wiem, jak coś... A nie, ja chyba wiem, bo to jest... Dobra, no to nie wiem, o tysiąc? Nie! Czyli o stówę nie może być, ale o tysiąc już może być. O bro, a można to cofnąć? Nie można. S, W...
Dobra, wracając do tego, to ta gra w sumie spoko. Konflipa nikt nie chce zagrać. Jest, jest. Akurat powiedziałam. Let's go! Let's go! Let's go! Jak się czujesz? Ogólnie miałam me- mega wielką odklejkę. piętnaście koła, ja tyle nie mam niestety. Bilard, nie gadaj, że jest taki fa- Ej, ja muszę przetestować tego bilarda. Czyli tu jest sala gier, a konflikt to jest jedyny. Hej, rozumiem. Dobra, daj mi bilarda, bo ja chcę jakby spróbować bilard. O, aha, okej. Nie wiem, fajnie n- n- zrobiony bilard. Ogólnie spoko. Nie wiem, mi się podoba. Może klikaczu sobie zagram. Kliker! To jest prosto. Mm, trzydzieści trzy. Okej. Jestem w... Ej, okej, dobra, dobra, ja jeszcze raz chcę tego klikera. No kurde, no. Nie chcą mi te zielone skakiwać. Może pod koniec będę mieć ich po prostu dużo. Ale nie, no po prostu mało mi tych. Nie no, mało mi ich dropnęło, bo kliknąłem wszystkie. Klikając ani jednego czerwonego. Wąż. Dobra, zobacz sobie Snake'a. Chyba już pół godziny mam przegrane czas gry. szesnaście minut. Czy nie pół godziny, tylko piętnaście minut, no. Może jeszcze tego Snake'a sobie... A! A! Mm! Jak tak ktoś to ogląda z ósmej klasy, to mam nadzieję, że tobie, tak tobie dobrze poszło, więc tak. No i coś w sumie jest teraz? No nie. No, majówka była, no to tak. Wesołych wakacji, no i jak jakiś jest ósmoklasista, to tak, to mam nadzieję, że tobie dobrze poszło. No, więc ja się z wami wszystkimi żegnam i... i co? No i... no i tyle. Bye bye, butterfly.